Witam Was, moi kochani, bardzo serdecznie. Dzisiaj już ostatni poradnik z cyklu Zalety i Wady. Tym razem chiński programator, dlaczego nie? <laughs> A jeśli już, to dlaczego tak? Podobnie jak to było z płytkami Arduino. Uwaga, ten poradnik, zanim go obejrzycie, to bardzo proszę, mam nadzieję, że najpierw obejrzeliście poradnik o zaletach i wadach płytek Arduino, dlatego że tam przekazałem całą garść wiedzy, którą się tutaj posłużę, a więc jak będzie coś dla Was skrótowo omówione, no to się nie zdziwcie, jeśli nie obejrzeliście poprzednich odcinków, dwóch chyba, czy tam trzech o Arduino. Warto, warto obejrzeć, bo na przykład jak wspominałem o filtracji zasilania i tak dalej, tutaj też będziemy z tym się bawić. Dobra, przechodzę do kamery, gdzie mam właśnie taki chiński programator. Jest to oczywiście jeden z wielu chińskich modeli programatorów. Nie wszystkie tak samo wyglądają, ale wszystkie są na jedno kopyto tak naprawdę produkowane, robione, źle robione i tak dalej. Jaka jest może zaleta takiego chińskiego programatora? Bo tutaj na dole mamy atnelowski programator w ładnej obudowie z drukarki trzy D, ale o nim za chwilkę. I tu nie, nie chodzi mi o to, żeby Ciebie namawiać na nasz programator, który jest dużo droższy, a szczególnie w tych czasach. O tym powiemy sobie za chwilkę. Natomiast jakie są zalety może takiego programatora? W zasadzie to powiedziałbym Wam, że tylko jedna. <laughs> I programator po prostu jest bardzo tani, bardzo tani. Ale najbardziej mnie dziwi i zawsze dziwił fakt, gdy jeszcze nasz programator U S B A S P kosztował sześćdziesiąt sześć złotych na rynku u nas w Polsce, a ten chiński programator kosztował, czy kosztuje do dzisiaj piętnaście złotych, to wiele osób mówiło, o, nie będę kupował tego atnelowskiego za sześćdziesiąt sześć złotych, bo ja wolę kupić chiński, ale później taki człowiek początkujący chodzi po tym internecie, patrzy, ach, przydałby się program M K V R Kalkulator. No to, to, no to okej, kupiłem tani programator, to kupię sobie porządny program M K V R Kalkulator, bo z tymi innymi też już nie była. Kupuję go, ten program, ten program za tam czterdzieści pięć złotych i słuchajcie, czterdzieści pięć plus piętnaście to daje praktycznie tyle, co dawał tyle cenowo, co atnelowski programator, bo z naszym programatorem jest od razu program, licencja na program M K A V R Kalkulator za free. No, wiele osób się przekonało do tego programu i z niego, na nim działa. Ten nie ma żadnego wsparcia w postaci programu jakiegoś gotowego od producenta. Owszem, tu od razu mówię, że są alternatywne programy dla M K V R Kalkulator i to darmowe, takie jak Hazma Programmer, Goły A V R Dude, Pony Prog, czy tam jakieś jeszcze inne. Proszę bardzo, wszystko to mówię, możecie sobie wziąć. Ale gdy kupujecie taki programator chiński, bo teraz przejdziemy niestety do wad, ale powiem też, jak się nauczyć z nimi żyć i kiedy, w jakich sytuacjach można z tego programatora korzystać, szczególnie jeśli już go posiadasz i tak dalej. Po pierwsze, te programatory bardzo często mają wgrany zły firmware do tego procesora. Niestety, tu jest procesor Atmega osiem. Mają zły firmware wgrany, ale na szczęście ten firmware, moi drodzy, od razu podpowiadam, można sobie wgrać i to w dosyć prosty sposób, nie może, może nie w każdej wersji tego programatora, ale w, tym, w tej wersji jest to prosty sposób, tylko trzeba wejść na stronę, moi drodzy, nie na tą, tylko na U S B A S P, nie, przepraszam, yy, Fischl kropka d e łamane przez U S B A S P. Jest to strona oryginalnego twórcy U S B A S P i proszę bardzo, tu możecie ściągnąć plik, w którym jest plik hex z wsadem do najnowszego, to i tak jest dwa tysiące jedenasty rok, nowszego nie ma, ale ten wsad wystarczy, że wgracie do tego programatora. W jaki sposób? No niestety trzeba mieć inny programator jakiś, niestety, bo na przykład U S B A S P jeden porządny warto mieć, prawda, A T B, ale dobra, to sobie trochę żartuję. Trzeba podłączyć wtedy ten programator tutaj, a następnie założyć zworkę na złącze, które się tutaj nazywa J P jeden, prawda? Czyli taką zworeczkę wystarczy, że tak powiem, jakąś wziąć sobie dodatkową. Od razu Wam to mówię, jak tu, jak tu żyć, panie. Tutaj założyć. Wtedy podłączyć można sobie taśmę Kanda. E, proszę ja Was bardzo. Podłączyć taśmę Kanda. O. Wziąć wtedy sobie drugi programator. Pozwólcie, że ja do tych celów wykorzystam jako drugi programator nasz A T B U S B A S P, żeby chińskiemu wstrzyknąć coś do tyłka. <laughs> Proszę bardzo, podłączam. I teraz uwaga, jak sobie wezmę M K A V R Kalkulator, program, nie M K Bootloader, tylko M K A V R Kalkulator sobie odpalę. Te dwa możemy sobie tam podejrzeć gdzieś w małym okienku. To zobaczcie, gdy wejdę sobie w zakładkę słynną programator A V R i mam tutaj wybrany A T B U S B A S P, to gdy kliknę sprawdź podłączony A V R, to proszę bardzo, wykrywam Atmegę osiem. A więc od tej pory mogę wgrać do niego nowy firmware i to Wam pokazuję w tym poradniku, czyli jak sobie naprawić taki chiński programator. Gdyby źle działał, to wtedy warto ten firmware mu podmienić i pokazałem Wam jaką drogą, moi drodzy. To by była jedna rzecz. Druga rzecz, przejdziemy do drugiej kamery. Teraz odłączę nasz programator na razie, odłączę tą taśmę Kanda, zdejmę zworkę do programowania, bo teraz on będzie nam służył jako programator i u Was tak służy w ten sposób, ale w poprzednim poradniku mówiłem o filtracji zasilania sporo o płytkach Arduino. No to przyjrzyjmy się, moi kochani, ja tu może zrobię trochę powiększenie i spróbujmy się przyjrzeć, czy dookoła gdzieś tej Atmegi osiem, widać, że to jest nawet Atmega osiem A zdaje się, czy widać gdzieś dookoła jakieś kondensatory filtrujące? Po prawej stronie diody L E D, rezystory jakieś tutaj, jakiś, o, wydawać by się mogło, że tranzystor, ale z poprzednich filmików wiecie, że to jest stabilizator e, e, trzy przecinek trzy wolta. O, ktoś powie, to fajnie, pewnie dwunapięciowy programator, prawda? Ale z chwileczkę. Szukamy kondensatorów filtrujących. No tu są dwa, ale to wiemy, że to są do kwarca, a nie filtrujące. No to coś, cosik nie ma. Może od spodu. Od spodu też nie ma, tak jak na płytkach arduinowych w ogóle. No to w tej części może. No tutaj widzimy jakieś dwa kondensatory. Jedyne dwa kondensatory, które widzimy na tej płytce programatora. I rzeczywiście są to kondensatory filtrujące, ale nawet tutaj jak sobie patrzymy na ścieżki, to zobaczcie, jak one muszą być daleko od tego procesora. Akurat nóżki procesora zasilania to są tutaj jeden, bo tu jest kółko, to mamy jeden, dwa, trzy, cztery.
<clears throat> i sześć to są nóżki zasilania. I gdzieś z tej przelotki, no tutaj leci to ewentualnie w tą okolicę, tak, do tych kondensatorów, czyli bym powiedział, że to jest spora odległość, a więc wiecie co to jest? To nie jest żadne filtrowanie, to jest tło na psaurok, jakieś badziewie i to zamiast dać parę kondensatorów typu jeden ceramiczny sto nanofaradów, a drugi elektrolityczny, to pan chiński inżynier wymyślił sobie, że on elektrolita nie da, tylko da dziesięć nano, ale dziesięć mikro, <clears throat> bo tu widzę, że on po grubości <clears throat> i kolorze raczej to jest dziesięć mikro, nie mierzyłem go, ale też ceramiczny. Więc on do końca swoich właściwości nie spełni, a szczególnie to, że nie będzie zabezpieczał tego procka przed zawieszaniem się i resetowaniem. A na szczęście umiem o, wy, jakby wymusić jeden z najgorszych problemów badziewiarskich, z jakim się spotykacie z tym programatorem, z jakim ja się spotykałem od wszechczasów, kurczę, bo ja programatory U S B A S P buduję od wszechczasów, znacie pewnie z elektrody, zawsze polecałem kiedyś, że lepiej samemu zbudować własny programator, zaprojektować płyteczkę i tak dalej, niż kupować takie chińskie niestety badziewie. No ale jak już masz, no to, no to zobacz, jakie są jego wady i żebyś w razie czego potrafił skorzystać z tych. Wiecie co, dajcie mi sekundeczkę tylko przerwy. O, bo ja tutaj nawet mam, słuchajcie, taki programator, który w zamierzchłych, w zamierzchłych czasach tworzyłem, też taki prosty, który nie miał buforowania, ale obiecujcie się, pokażę wam go, ale obiecujcie, że nie będziecie się śmiać ze mnie, dobra? Tak? Obiecujecie? Dobra, obiecaliście, pamiętajcie. Bucha, ha, wszyscy się śmieją, ale to widać, że jest nadgryziony zębem czasu, był długo używany, jakaś obudowa po jakichś lekach, ale widać dwie diodki, przycisk reset ładny, na tym programatorze chińskim resetu przycisku nie widzimy, a szkoda, bo by się przydał. Mamy włącznik, wyłącznik zasilania, prawda, zewnętrzny, od spodu płytkę i słuchajcie, tutaj mamy naszprycowane kondensatorów filtrujących jak much. Tu jest wszystko zrobione i tak w miarę porządnie, nie ma buforowania linii procesora, ale nadal ten programator sprawiał mi podobny problem, ten taki najgorszy, jak ten chiński programator. Ja długo walczyłem sprzętowo, rozwijałem te wersje swoich programatorów, aż w końcu doszliśmy do takiej elektroniki, jaką mamy już w takim programatorze, z którego nie ma co się śmiać, to już jest poważna rzecz, słuchajcie, porządny programator U S B A S P, ale jego elektronika jest, jak widzicie, drastycznie rozbudowana, zresztą z piękną obudową, wielokolorową, drukowaną na drukarce trzy D, którą można dokupić u nas. I proszę bardzo, tej elektroniki, tu jest elementów elektronicznych sporo, pomijam już o samą filtrację, zasilania, to od spodu też są jakieś elementy, tu gdzieś na końcu tego programatora widzicie, a więc jest to naprawdę mocno. Tu jest buforowanie wszystkich linii wejścia, linii M O S I, M I S O, S C K i reset, słuchajcie, dzięki czemu, gdy jakieś przepięcie przyjdzie z zewnątrz, to nie uszkodzicie procka, tak jak w chińskim programatorze, bo to jest jego kolejną wadą tego Chińczyka, że jak tu niestety nastąpi jakieś przepięcie, coś nie tak pójdzie Wam z zasilaniem, zewrzecie na płytce docelowej albo podepniecie do wyższego napięcia, to Wam od razu smaży się ten proc. Ktoś powie, no dobra, tani, to kupię drugi. No ale wiecie, taka droga to prowadzi donikąd.
U nas na co najwyżej pójdzie bufor wyjściowy, a go można wymienić, jest taniutki jak barszcz, kosztuje kilkadziesiąt groszy, proszę bardzo, można go wymienić, nie ma problemu, a przy okazji ma ten programator mnóstwo wiele zalet, ale to dzisiaj nie poradnik o A T B U S B A S P, tylko chciałbym, żebyście zwrócili na kilka rzeczy uwagę bardzo istotnych. A zatem, moi drodzy, odkładam na razie U S B A S P i przechodzimy do demonstracji najczęściej spotykanego, bardzo drastycznego, kociego programu z chińskimi programatorami. W tym celu przełączę się na drugą kamerę. Tutaj pozostawiam go na wizji, a jednocześnie biorę w łapki sobie zestaw A T B, moi drodzy, i zobaczcie, co ja teraz zrobię. Podłączam ten programator do U S B. Świeci się na nim światełko, więc jest podłączony. Biorę sobie tym razem taśmę Kanda. Podłączam sobie tą taśmę Kanda do tego programatora. Proszę ja Was bardzo. I tą taśmę Kanda jednocześnie podłączam sobie do zestawu A T B, bo chciałbym zaprogramować zestaw A T B. Ja pomijam, że zestawy A T B jeden zero pięć mają programatory wbudowane, ale można też zewnętrznym programować, więc proszę bardzo, podłączyłem i proszę bardzo, pierwszy raz zestaw A T B zobaczy chiński programator, prawda? No to proszę bardzo, bierzemy program M K A V R Kalkulator, już go sobie odpalam. I zobaczcie, co się teraz stanie. Robię teraz ponownie przycisk sprawdź podłączony A V R. Powinno mi wykryć procek w tym Atmegę trzydzieści dwa, jaki mam w zestawie A T B. Oh my god! A tu taki błąd. No niech ktoś z Was powie, że nie widział nigdy tego błędu. A V R Dude M K, tu akurat ten mój program się trochę inaczej nazywa, nieważne. Cannot query, ma, nie może odczytać ma, t, t, dostawcy i tak dalej. Jakiś lib U S B, D L R, error. Nie widzi w systemie w ogóle urządzenia o takich numerkach V I D takim i P I D takim. Czyli tak jakby ten programator chiński nie był w ogóle podłączony. Jak to? No ale przecież on działa, kurczę, no to przecież powinien działać. Drugi raz spróbuję, może to coś się przydarzyło. Nie. No to a co tu pomoże? Hmm. Okazuje się, słuchajcie, że pomoże zwykle i tobie najbardziej wkurzało takie wachlowanie z U S B i wycieranie wtyczek. I jeszcze raz go podłączę. No i teraz sobie wezmę w M K A V R kalkulatorze, proszę bardzo. O kurczę, działa. No to a może mi się coś wydawało. Czasami nie zwracacie uwagi na ten błąd. Potem coś tam sobie robicie. Na chwilę odłączę sobie, złączę taśmę Kanda, proszę bardzo, od zestawu. Teraz ją znowu podłączę, proszę bardzo. I klikam sobie znowu sprawdź podłączony A V R. No, tym razem wykryło, ale jeszcze raz to zrobię. Uwaga. No, to, tak to czasami w praktyce jest. Teraz proszę bardzo. Oj. Tak, on tam próbował wykrywać dalej, to ten błąd się nie liczy. Proszę bardzo, teraz sobie podłączam drugi raz. Sprawdź podłączony A V R. Też mi zadziałało, to jeszcze raz, proszę bardzo. Po raz kolejny. Uwaga. Klik. No nie, znowu mi się ten błąd nie liczy, bo to mi on dalej wyskoczył. To chwileczka, jeszcze raz. Podłączam tylko szybko.
Klik. Sprawdź podłączony A V R. A mówiłem, że umiem ten błąd wyrzucić, ale niestety za chwilę mi znowu wyskoczy ten błądzik, bo nie może fuse bitów doczytać. Ale chodziło o to generalnie, że czasami jak podłączamy urządzenie, a ja mam tu na zestawie A T B, słuchajcie, mogłem tą kamerę trochę pomniejszyć. Ja mam na tym zestawie A T B włączone podświetlenie, zobaczcie, bo jak włączam, to mam włączone nawet podświetlenie L C D K specjalnie, żeby to wszystko zżerało trochę prądu i tak dalej. Więc okazuje się, że ten błąd, o, znowu wyskoczył, zobaczcie, udaje się wygenerować, gdy do programatora U S B A S P, tego chińskiego, podłączacie jakiś swój własny układ, niekoniecznie płytkę Arduino, bo samą płytką Arduino ciężko go wywołać ten błąd, chociaż czasami jak macie do niej podłączone sporo diod świecących, jakieś silniczki czy coś, to tak. I trzeba wtedy znowu zawsze wyłączyć, włączyć. I ktoś mówi, a ten chińskie programatory U S B A S P tak mają, że po prostu trzeba czasami wyłączyć i włączyć. Słuchajcie, niszczy się, to, to tyle razy trzeba robić przy dużej ilości programowania, że się po prostu gniazda U S B niszczą w, w kablach, przewody, wszystko. Po jaką choinkę? Nasz programator U S B A S P, jak weźmiecie, to tego błędu nigdy nie uświadczycie. Zobaczcie, to nie chodzi teraz o to, o reklamę U S B A S P, ale żebyście lepiej rozpoznali e, babole tego chińskiego programatora, to zobaczcie, podłączam go, ten programator nasz, ale tak, odłączam znowu to złącze, proszę bardzo, przełączę się jeszcze raz na kamerę drugą i proszę bardzo, też widzimy, że jest to wszystko tak podłączone, a ja teraz na żywca podłączam zestaw A T B. Uwaga, klik. I sprawdź podłączony A V R. Chiński by nie odczytał, bardzo często pojawi się ten błąd. W naszym tego błędu nie uświadczycie. A więc tym chciałem Wam tylko pokazać jedną z najgorszych wad tego programatora, żeby tutaj już nie reklamować, bo nie chodzi mi naprawdę, broń Boże, o reklamę U S B A S P naszego, tylko chodzi o to, o zwrócenie Tobie uwagi, dlaczego chiński programator ma taką paskudną wadę, że potrafi resetować. A to wszystko jest związane z tym, że w ogóle brak filtracji zasilania, ale nie tylko. W tym moim niestety chińskim była dobra filtracja i nadal to występowało. No ale to już jest moja tajemnica, co ja zrobiłem, żeby to nie występował ten efekt, jeśli chodzi o elektronikę. Ale moi drodzy, z tym się na pewno często spotykacie, więc to wachlowanie tym programatorem może doprowadzić czasami w ogóle do przepięcia jakiegoś i tak dalej, i tak dalej. Więc tą wadę już znacie. Teoretycznie potem jest taka kolejna rzecz, że nasz programator A T B U S B A S P może programować Wam docelowe układy, które możecie zasilać napięciem zasilania od minimalnego przewidywanego dla A V R-ów od jeden przecinek osiem wolta do plus pięć i pół wolta. A ten chimis, ale bardzo często się mówi, ważne, żeby można było programować układy zasilane albo pięć woltów, albo trzy przecinek trzy wolta. No i każdy z Was przeważnie, jak tu siedzicie, to pewnie powie, a te chińskie programatory mają taką zworkę, tutaj ona się nazywa, nie wiem jak się ona nazywa, zobaczmy jak się ona nazywa, J P dwa jeden, chociaż inne mogą mieć inaczej się nazywać i pod spodem jest opisane, że jak ta zworka jest w tej pozycji po prawej stronie, tak jak teraz, to jest to programator pięciowoltowy, a jak po tej stronie to trzy przecinek trzy woltowy. No słuchajcie, To, to już jest, aż mi ciarki przechodzą po plecach, to już jest takie oszustwo ze strony producentów tych programatorów, że się w głowie nie mieści. A początkujące osoby nie wiedzą potem, dlaczego im się czasami układy, które mają docelowe zasilane trzy przecinek trzy wolta, potrafią swajczyć, coś się potrafi zjarać. No bo pomyślcie sobie, skoro przełączę teraz ten programator z pięciu woltów, bo przy pięciu woltach normalnie działa i nawet może sobie weźmy analizator stanów logicznych, moi drodzy. Podłączmy się w takim razie, żeby tutaj za dużo nie grzebać, to ja sobie zmienię przewody tutaj w tym programatorze na męsko, na żeńsko-żeńskie, nie w programatorze, tylko w stabilizatorze. Wezmę sobie masę, podłączę w analizatorze i kanał pierwszy to będzie żółty przewód. Dobrze, już jestem, przepraszam, musiałem sobie prze-, przeorganizować trochę ekran, tak żebyśmy od razu widzieli analizator stanów logicznych, żeby mi nie znikał. Podłączyłem się, słuchajcie, na tej płytce analizatorem za pomocą już takich prawidłowych jego wtyczek, kurczę, a nie tych kabelków, bo tutaj ciężko było się inaczej podłączyć. Jestem podłączony do linii M O S I. Chciałbym sprawdzić stany logiczne podczas programowania chińskim programatorem, który jest ustawiony w tryb pięciowoltowy, czy rzeczywiście na liniach M O S I, M I S O, S C K pojawiają się stany T T L, czyli pięć wolt, od zera do pięciu woltów. W tym momencie klikam sobie start w analizatorze stanów logicznych i klikam sobie sprawdź podłączony A V R i uwaga, już zaraz zobaczycie, przybiegną do nas pierwsze efekty, są stany logiczne. Jak widać w T T L-u nam, nam cyfrowe wejście nie obchodzi, ale weźmy sobie tutaj wejścia analogowe i zbadajmy. Lecą stany zero woltów, wysoki stan to pięć woltów, cztery, dziewięć, pięć woltów, no jest generalnie pięć woltów, czyli mamy w T T L-u. Teraz zrobimy, uwaga, to, co Wam mówiłem, czyli Wy mówiliście, czyli w chińskim programatorze, w drugiej kamerze, żebyście mi nie mówili, że Was oszukuję, przestawiam zworkę, tylko może odłączę na chwilę całe zasilanie, przestawię zworkę na trzy przecinek trzy wolta, tak? Zobaczcie, tutaj od spodu jest trzy przecinek trzy wolta, ustawiona jest zworka, czyli teraz do głosu dochodzi teoretycznie super stabilizator, tutaj wlutowany ten malutki stabilizatorek, tak? trzy przecinek trzy wolta. No to proszę bardzo, podłączamy to do U S B. I czego się spodziewamy? No chyba każdy z Was się spodziewa tego, że teraz, gdy puszczę sprawdź podłączony A V R, wprawdzie Arduino powinno być zasilane pięć woltów, ale no nikt nam nie zabroni zasilić trzy przecinek trzy wolta, nawet jak jest kwarc szesnaście megaherców, to i tak powinno działać. I procek zresztą zobaczycie, że się odczyta, ale my będziemy się, ja sobie zapamiętam, słuchajcie, tutaj w tym analizatorze stanów logicznych te wartości, żebyśmy mogli sobie potem tutaj zajrzeć. A teraz na nowo zrobimy capture dla jakich stanów? No jak myślicie, skoro trzy trzy wolta, no to powinny się pojawić od zera do trzy trzy wolta, prawda? Żeby było wszystko prawidłowo. Zróbmy. I przygotujcie się na ciarki po plecach i na skrzywienie mózgu. Uwaga, robimy start, robimy sprawdź podłączony A V R i moi drodzy, lecą nam już pakiety. Ciach, doleciały. Procek się, jak widzicie, odczytał przy zasilaniu trzy trzy wolta. Już jesteście ciekawi. Tutaj widać generalnie jakieś pięć woltów, więc pewnie myślicie, że jest pięć woltów, znaczy trzy trzy wolta, ale poszerzymy, może będzie lepiej. No to uwaga, rozwijamy to, rozwijamy. zero, zero na dole, a na górze, uwaga, słuchajcie, jak to rozwiniemy, to w najwyższych momentach cztery trzy, cztery trzy wolta, proszę bardzo, cztery trzy, tutaj jak są takie piki czasami, to nie jest oscyloskop, ale dochodzi do cztery siedem wolta, więc słuchajcie, co tu się dzieje do jasnej, ciasnej? Przełączyliśmy niby nasz dwunapięciowy programator chiński na trzy trzy wolta, a na liniach M O S I, M I S O, S C K i R S T leci nam T T L, czyli stany od zera do pięciu woltów. To nie jest zdrowe dla docelowych mikrokontrolerów, słuchajcie. Przecież tu nie ma żadnej konwersji napięć po drodze. Ja wiem, wiem, że są tacy ludzie w internecie, którzy opowiadają, że konwersja napięć to bzdura, ale to <laughs> dajcie, dajmy spokój, to lepiej pominąć minutą ciszy rozmawianie o tych ludziach. Ale słuchajcie, w, w prockach tych docelowych, których używacie w Arduino czy gdzieś, są na pinach M O S I, M I S O, tak samo jak na każdych innych pinach, takie diodki zabezpieczające wewnątrz prockach do, do masy i do V C C, zaporowo skierowane po to, żeby odkładać większe ładunki. Owszem, to działa, owszem, one się od razu nie przepalą, ale jest to na tyle niezdrowe, że może nie tyle prowadzić zaraz do spalenia tego docelowego mikrokontrolera. Ale moi drodzy, jeśli próbowaliście programować mikrokontrolery zasilane trzy trzy wolta, ja nie mówię, że płytki Arduino, tylko takie, które są taktowane też mniejszym taktowaniem, wszystko zgodnie z notą. I czasami wam się blokowały procki, źle się programowały fuse bity, to teraz wiesz już dlaczego. Przez to drastyczne oszustwo. Tak, to można nazwać jakimś, jakąś głupotą, oszustwem, żeby taki zrobić dwunapięciowy programator. Owszem, on podaje z tego stabilizatora na wyjście programatora trzy trzy wolta, ale do jasnej choinki przecież chyba rozumiecie, przełączę się na drugą kamerę, żeby to naprawdę dobrze zrozumieć, ale przecież chyba wiecie, moi drodzy, że przełączyliśmy stabilizator, ten mały tutaj koniuszek, co jest na trzy trzy wolta i on podaje przez taśmę Kanda trzy trzy wolta, ale on nie zmienia zasilania tego procka z pięć woltów na trzy trzy, W związku z czym, moi kochani, ten jest zasilany cały czas pięć woltów, no i to nie dziwne, że on na swoich wyjściach generuje T T L-a. Tak jak było przy pięciu woltach, tak i przy trzy, trzy wolta. Jak nie wierzycie mi, to sprawdźcie to sami na swoim programatorze. Może macie troszkę inną wersję, może trochę inaczej wygląda, ale sprawdźcie, jak macie takie dwunapięciowe, czy to tak działa, czy nie tak działa. Skoro tak, to powiem Wam, moi kochani, że można powiedzieć śmiało, że weźcie i sobie z tego chińskiego programatora po prostu ten stabilizator albo tą zworkę, to po pierwsze można w ogóle przestawić na zawsze na pięć woltów, a tutaj to wprost tą nogę tej zworki obciąć. Tutaj o tą nogę tej zworki można spokojnie obciąć i nigdy nie przestawiać na trzy trzy wolta. No chyba, żebyście zasilanie potrzebowali, ale po co nam samo zasilanie, skoro programator służy do programowania? Słuchajcie, zasilanie to możemy znaleźć trzy trzy wolta z dowolnego innego miejsca. A więc dodatkowa rzecz jeszcze, o której nie wspomniałem, a o której teraz wspomnę Wam, to popatrzcie sobie może, jak już patrzymy na tego niestety badziewnego stabilizatora, to czy wy widzicie obok niego jakieś <laughs> filtrowanie zasilania? Słuchajcie, tragedia nie. Nie widzicie filtrowania zasilania ani od góry, ani od dołu. Ten stabilizator może w ogóle działać tak, że będzie zakłócał pracę waszego procka. Bo nie ma tutaj przy nim na wejściu i na, wyj-, na, na jego, pokazuję na ekranie tego kamery, na, na wejściu i na wyjściu nie ma w ogóle filtracji. On tu jest w ogóle niepotrzebny, te trzy trzy wolty, czyli krótko mówiąc, jak już macie ten chiński programator, to okej, tani, macie, to macie. Może się przydać? Może. Kiedy? Kiedy macie do zaprogramowania pięciowoltowo zasilane układy, czyli na przykład takie płytki Arduino albo jakieś swoje układy, to okej, okej, może działać. Nie ma zabezpieczonych wejść przed przepaleniem i tak dalej, ale pięciowoltowce da radę programować. Natomiast nie dajcie się zwieść i oszukiwać takiemu badziewiu, że tu jest trzy trzy wolta napisane, że to jest jakiś programator dwunapięciowy, bo pokazałem Wam oszustwo, którego ja wiem, chyba nikt jeszcze nie sprawdził, bo w necie nie widziałem takich dyskusji. Proszę bardzo, moja pierwsza informacja. Sprawdzajcie sobie. Ale powiem Wam tak, jak obetniecie tą nóżkę, to możecie śmiało wylutować ten stabilizator. Może Wam się do czegoś innego przyda. A do czego może się przydać? Jak myślicie? Stabilizatorek taki trzy trzy wolta. On jest w obudowie S O T dwadzieścia trzy W, czyli takiego wąskiego tranzystorka S O T dwadzieścia trzy. Czy Wam nie przychodzi coś do głowy? A oglądaliście poprzednie poradniki o wadach i zaletach Arduino? A pamiętacie Arduino, które się kupuje z naszej firmy Arduino Nano? Ono nie ma tutaj stabilizatorka, prawda? Ale jakby ten z U S B A S P wylutować, Gwarantuję Wam, że z, tych, z, tej, z tego modelu te stabilizatorki, ale to zawsze sobie sprawdźcie, bo on ma, zobaczcie, z tej strony y, masę, tutaj jest Q jeden masa, to tutaj masa jest, o, z tej, bo on odwrotnie jest ułożony, więc tutaj jest masa. Tutaj jest wyjście, a tu jest wejście, prawda? Można go śmiało stąd wylutować, wlutować na płytkę Arduino Nano z naszej firmy Atnel, zrobić sobie kolejną fajną modyfikację, tą nóżkę tego scalaka odlutować i zadrzeć do góry, żeby ona nie brała udziału w podawaniu trzy przecinek trzy wolta i macie, moi kochani, na płytkach Arduino Nano z Atnela prawdziwe trzy przecinek trzy wolta, z których będziecie mogli zasilić nawet E S P albo inne moduły, bo nie będzie i, i przy, przy, przy okazji nie uszkodzicie przejściówki swojej, gdzie, gdzie wiele osób tak robi, że podłącza tutaj zasilanie trzy przecinek trzy wolta do czegoś tam i pada im przejściówka i się dziwią dlaczego. No wy wiecie już dlaczego, ale jak macie ten chiński programator, to proszę bardzo, spokojnie można go wylutować i już wiecie, że nie tylko tak sobie dla bajeru, tylko dlatego, że was oszukali w tym programatorze chińscy twórcy, którzy pomimo przełączenia na trzy przecinek trzy wolta dali Wam tylko zasilanie na nóżce numer dwa, a na liniach M O S i M I S O S C K leci T T L, który może Wam zablokować procka, uszkodzić procka. Wszystko jest niezgodnie ze sztuką, tragedia, zero filtracji zasilania i tak dalej. Więc pozostawimy go do programowania tylko pięciowoltowych układów, jako jakiś zapasowy programator i tak dalej, ale stabilizatorek możemy wykorzystać w Arduino Nano. Natomiast, moi drodzy, programator A T B U S B A S P cztery, ten wersja cztery dwa, tak, tutaj cztery dwa wersja. Naprawdę taki programator warto mieć. On posiada dużo różnych bajerów, nie będę o nim teraz tu kręcił poradnika, ale najważniejsze jest to buforowanie. I teraz jak o tym wspominam, to przecież nie dla Ciebie, kiedy nie chcesz produktów A T B, to już możesz wyłączyć telewizor. Jak nie chcesz ten, w ogóle czy produktów A T B, czy firmy Atnel i tak dalej, to proszę bardzo, wyłączasz telewizor i nie ma problemu. Ale jest sporo ludzi, którzy chcieliby mieć taki jeden porządny programator, to proszę bardzo, przełączę się na ten ekran, tylko tu znowu ustawię porządnie kamerę, to prze-, przepraszam, że już tak na wizji. Wyłączę widok na razie programatora i proszę bardzo, moi drodzy, gdy sobie wejdziemy na stronę sklep małpa atnel kropka p l, to razem z książką wychodzi na dzień dzisiejszy naprawdę rewelacyjnie ten programator, chociaż niestety, no muszę przyznać, że na dzień dzisiejszy bardzo mocno podrożał. Ja sobie z tego zdaję sprawę, aczkolwiek pomimo, że, bo tu zrobiliśmy ostatnio akcję mailową, gdzie ludzie zebrali się na ten programator, ale trochę tych programatorów zostało, więc jeszcze jest trochę ich w sklepie. Jest cena spora, ale za to, co ma ten programator w sobie, jak sobie o nim poczytacie w internecie, zobaczycie moje poradniki na YouTubie, że on może być wielonapięciowy, że nim nie uszkodzicie procka, nie zablokujecie, razem z nim macie licencję, no to będziecie wiedzieli, że taki jeden programator warto mieć naprawdę do różnych swoich układów docelowych. A do prostych zabaw z Arduino, czemu nie? Jeśli macie tylko takie płytki, no to wtedy proszę bardzo, korzystacie z chińskiego programatora.
I to jest mój jedyny, pierwszy i ostatni poradnik dotyczący wad i zalet chińskiego programatora. Powiedziałem Wam, jakie ma wady, ale proszę Was, jeszcze raz na to zwracam uwagę, nie piszcie do mnie maili, nie zwracajcie się do mnie jakkolwiek. Mirku, kupiłem programator, trochę inaczej wygląda, ale nie wiem, jak na nim podmienić wsad. Mirku, kupiłem podobny programator, ale nie wiem, gdzie na nim jest ten stabilizator trzy trzy wolta. Mirku, słuchajcie, na żadne z tych pytań przykro mi nie odpowiem. My produkujemy nasze programatory. Jak ktoś do mnie przysyła pytania o programatory chińskie, jak je naprawić, jak z nimi działać, dlaczego M K V Kalkulator nie wykrywa, bo nasz M K V Kalkulator działa z chińskimi programatorami, ale wybierzecie taki programator chiński i jak Wam nie działa, to piszecie do mnie maila: Mirku, twój program, twój program M K V Kalkulator nie chce mi wykryć procka. A ja mówię, a jaki masz programator chiński? A ja mówię, no to słuchaj, to masz na pewno telefon, dostałeś do producenta i tam możesz zadzwonić. No, ale po chińsku przecież nie będę rozmawiał, nie umiem. A ja umiem? Ja nie umiem, ale ja świadczę pomoc techniczną tylko do naszych programatorów i mam nadzieję, że za to nie można się na mnie obrażać, skoro jestem producentem, a tym bardziej, że Wam jasno, otwarcie powiedziałem, jak taki chiński programator zupgrade'ować, bo zwykle mają złe wsady. Pokazałem jak. W podobnych szukajcie takich zworek, kombinujcie, wiedzcie, że jak mają napisane, że są dwunapięciowe, to wiedzcie, że to zwykle jest mega fake i oszustwo i wtedy próba programowania chińskimi programatorami trzy trzy woltowych układów zasilanych docelowo, słuchajcie, może prowadzić do blokowania tych procków, a nawet do uszkodzenia, śmiało to mogę Wam powiedzieć. Także to by było na tyle, moi drodzy. Uciekam już. Zapraszam Was do kolejnych, mam nadzieję, jakże ciekawych poradników, które też będę przygotowywał dalej na YouTube, darmowych, z taką oto darmową wiedzą, pomimo to, że też w tle prowadzę kursy, na dzień dzisiejszy kurs języka C, na który oczywiście, jeśli masz zamiar w końcu przejść z tego Arduino, to zapraszam, bo ostatnie, że tak powiem, dni, jak nie tygodnie, jak nie dni, no może dni to nie, kiedy ta cena jeszcze jest taka atrakcyjna. Później będzie sporo wyższa, a jak się później namyślisz, to będzie trzeba kupić sporo drożej. To by było na tyle. Pozdrawiam Was wszystkich serdecznie. Hej, pa pa.